Dobrze Państwo, ja sobie rozłożyłam teraz ten taśmociąg po to, żeby tą górną część skopiować sobie. Teraz zgrupuję na chwilkę, żeby nic mi się tu nie rozjechało. Dodam ponownie koło, nasz taśmociąg, nasze rolki. Teraz najpierw je umieszczę na odpowiednim miejscu i teraz, Państwo, rozgrupuję. Pamiętajcie Państwo, że na chwilę obecną mamy zgrupowane te elementy i też trzeba rozgrupować, ponieważ teraz nieruchomym elementem będzie ta część. Pozostałe części będą się poruszały, pozostałą część taśmociągu, czyli to też należy rozgrupować. I teraz zaznaczyć wszystkie elementy oprócz tego najbardziej prawego. I wówczas dopiero je zgrupować. Teraz przesuńmy sobie wszystko na spód. I też, jak Państwo, musimy zrobić to, co poprzednio, czyli dodać sobie animację tej części zgrupowanej. Czyli rozpoczynamy. Wchodzimy w położenie, wybieramy nasz plik taśmociąg obrót FCV. Zostawiamy poziomą, bierzemy bezwzględną, przesuwamy sobie trochę bardziej, jeszcze bardziej. Tak, pobieramy wartość i również pobieramy wartość do zakończenia. Dobrze, strasznie nam się wolno to obraca, ale się obraca. Widzicie Państwo, że koła też, te rolki też obracają w poprawną stronę. Jeżeli Państwo się obracają w poprawną stronę, a później przy kolejnym wyłączeniu i włączeniu trybu wykonywania one się zaczynają obracać w drugą stronę, to nie panikujcie Państwo, tylko wyłączcie FX, ponieważ FX czasami tutaj lubi się przywiesić i niepoprawnie działać w związku z tym obrotem rolek.